Tydzień Mody w Paryżu, okiem redakcji Wok Polska. Faszynistki prawie mdlały z zachwytu nad kolekcją Saint Laurent. Długie, przeźroczyste sukienki, połączone z barczystymi płaszczami i kurtkami ze skóry w odcieniach mchu, miodu i granatu, prosto nawiązywały do najjaśniejszych czasów w historii marki. W pamięć wszystkim zapadły też krynoliny i staniki projektu Marie Gracie Curie dla Diora. Jej doradczynią w tym sezonie była córka, a główną inspiracją propagatorka gorsetu Katarzyna Medycejska. J.W. Anderson, kolekcją Loewe niemal tradycyjnie, rozbił bank lajków, podniósł talię, sylwetkę skrócił i nadał jej trapezowy kształt. W dodatku topy zastąpił wielkimi kwiatami anturium. Zdecydowanie mniej cukierkowo było Balenciagi. Modele i modelki ubrani w kombinezony w maskujący print brodzili w błocie. Ta scenografia to efekt współpracy z hiszpańskim artystą Santiago Sierra i naturalna kontynuacja katastroficznego nastroju z przedsezonu. Wszystkie te marki zginęły trochę jednak w cieniu Koperni. Francuski brand w finale obsprejował nagą Bella Hadid białą farbą, która po chwili zmieniła się w tkaninę.